Witajcie w kolejnym odcinku serii Od zera do progamera. Minęło dziesięć lat od premiery gry. Jeżeli chcesz dopiero zacząć swoją przygodę, to ta seria jest dla ciebie idealna. Dowiesz się wszystkiego, co ważne na temat tej gry. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się emocjami, ale zanim do tego przejdziemy, pamiętaj, aby zostawić łapkę w górę. W The Sims cztery emocje odgrywają kluczową rolę w codziennym życiu postaci, wpływając na jej działania, interakcje i samopoczucie. Gra oferuje wiele różnych emocji, z których każda ma przypisany unikalny kolor oraz wpływa na zachowanie. Emocje mogą trwać od kilku godzin do kilku dni, a ich intensywność może wpłynąć na rozwój i relacje postaci. W grze dostępne są następujące emocje wraz z kolorami. Pogodny, kolor biały. Szczęśliwy, kolor zielony. Smutny. Kolor ciemnoniebieski. Rozgniewany. Kolor czerwony. Znudzony. Kolor szary. Rozbawiony. Kolor mocno różowy. Skupiony. Kolor ciemnofioletowy. Flirciarski. Kolor różowy. Pewny siebie. Kolor niebieski. Zawstydzony. Kolor żółty. Pobudzony. Kolor żółto-zielony. Oszołomiony. Kolor jasnofioletowy. Nieswój. Kolor czerwono-pomarańczowy. Zainspirowany. Kolor turkusowy. Spięty. Kolor żółto-pomarańczowy. Przestraszony. Kolor ciemnofioletowy. Oraz opętany. Kolor ciemnogranatowy. Emocje mogą mieć poważne konsekwencje, w tym bardzo rzadką śmierć ze śmiechu, co pokazuje, jak silny wpływ mają one na życie postaci. Kontrolowanie emocji jest kluczowe, aby utrzymać harmonię w życiu i unikać niepożądanych skutków. To już wszystko dotyczące tematu. Napiszcie w komentarzu, na jaki temat ma być kolejny odcinek. Zachęcam też do oglądania poprzednich oraz kolejnych filmów.